Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was pomysł na niekończący się list. Bardzo ciekawy pomysł, już Wam pokazuję, o co w tym chodzi. To jest taki list, który ma bardzo dużo stron i który możemy albo zapełnić pismem, albo też możemy jakoś ozdobić, powklejać zdjęcia, coś namalować. W każdym razie, jeśli zwykły format listu nam nie wystarcza, to właśnie idealny jest niekończący się list. Już Wam pokazuję, co nam będzie potrzebne. Będzie nam potrzebny oczywiście papier do napisania tego listu. Ja tutaj mam kwadratowe białe kartki, nie kwadratowe, tylko prostokątne, sorry. I do tego mam kartonik, który powinien być dwa razy większy od tych karteczek. Oprócz tego mam taśmę materiałową, która pasuje do kartonika, ponieważ też ma tutaj kotwiczki. I jeszcze mam dwie klamerki do prania różowe, nożyczki, klej oraz etykieciarkę, maszynę do robienia etykietek. I zaczynamy. Najpierw przecinam na pół mój kartonik, dwie równe połowy. Połowy z zasady są równe. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Chwilowo odkładam te dwie kartki na bok i zajmuję się moimi karteczkami do listu. Ja mam tutaj 12, oczywiście możecie wybrać tyle, ile będzie Wam potrzebne. I teraz o co chodzi z tym sklejaniem? Trzeba ułożyć jedną obok drugiej i skleić taśmą. To nie musi być taśma materiałowa, może być washi tape albo zwykła taśma klejąca. I teraz trzeba bardzo równiutko przyłożyć jedno do drugiego. Końcówki można podwinąć albo po prostu odciąć. I kolejna kartka. I w ten sposób sklejam wszystkie kartki. Ważne, żeby były równo.
I zdecydowałam się na 10 stron finalnie. Wydaje mi się, że 12 nie jest aż tak bardzo potrzebnych. I teraz składam te wszystkie strony tak jak harmonijkę i wklejam pomiędzy dwa kartoniki. Tutaj są kotwiczki moje. I smaruję pierwszą i ostatnią kartkę klejem. Ważne, żeby kotwiczki albo wzorek, jaki macie, były w tę samą stronę. Będzie w ten sposób ładniej wyglądać. Kiedy klej wyschnie, to oczywiście możemy zabrać się za pisanie listu. Tu jest ta druga strona, to jest dobra strona. I tutaj możemy oczywiście coś napisać, jakąś historyjkę albo historię, życzenia, jeżeli macie aż tyle rzeczy do życzenia, pozdrowienia z wakacji, albo po prostu można coś namalować, powklejać zdjęcia, naklejki, coś miłego, coś fajnego. W każdym razie jest to idealny pomysł dla wszystkich tych, którzy nie mieszczą się na normalnym formacie pocztówki albo zwykłego listu i którzy mają wiele rzeczy do opowiedzenia. I kiedy już zapełnimy cały list, to możemy go złożyć. I tutaj mam dwie klamerki, którymi zamykam list. Teraz wygląda, jakby był cienki, jakby w środku nie było aż tak dużo stron, a kiedy ktoś otworzy, to nagle się okaże, że ma tyle rzeczy do czytania. I teraz jeszcze etykieciarka albo maszyna do robienia etykietek i zrobię tutaj podpis. Oczywiście można podpis namalować, wyciąć, niekoniecznie za pomocą etykieciarki. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, może etykieterka na przykład, a nie etykieciarka.
I już mam napis, który głosi Bleib wie du bist, czyli pozostań taki, jakim jesteś. Bardzo filozoficzny, motywacyjny <laughs> napis. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Mam nadzieję, że pomysł na niekończący się list również się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Na tym kanale znajdziecie bardzo dużo pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu. Do następnego razu. Cześć!